Roxxon Plaza to przykład amerykańskiej pomysłowości. Zielona energia dla ekologów. Przełomowa technologia dla Wall Street. Miejsca pracy dla miejscowych. W zeszłym roku cierpieliśmy przez oddech diabła. Odbudowa trwała długie miesiące. Roxxon stanęło na wysokości zadania. Zainwestowali miliony, by stworzyć nowoczesną placówkę w miejscu, które, spójrzmy prawdzie
Co? Czy oni mają bandyckie wsparcie na zawołanie?
Spotka cię przykry koniec! Nie ruszaj się! Koniec żartu! A! Złapał!
To was nauczy jeździć jak trzeba.
Hej, apka mówi, że ktoś okrada skrzynkę na datki.
Ja jestem potrzebujący. To dla biednych!
Nie możecie okradać innych bandziorów! Nie?
Spider-Man! Zostawcie wszystko i... Zajmij się... Już!
To spróbuj tego! Wszystkich nas nie położy! Będzie bolało!
Spider-Man ratuje święta.
Dziękuję ci. Nie wiedziałem, co robić.
Najważniejsze, że nic ci nie jest.
No ruchy, ruchy, no!
Hej, Danikasterzy! Wielu z was ma pytania na temat Roxxon, takie jak kim oni są i dlaczego są tacy bez... Przejął stery po wynalezieniu Nuformu, tajnego źródła energii Roxxon firmy na energetyce, a teraz chce budować reaktory na Nuform w całym mieście, zaczynając od